Witam wszystkich na terenie Zespołu Szkół Centrum Kształcenia Rolniczego imieniem Wincentego Witosa w Leśnej Podlaskiej. W dniu dzisiejszym ćwiczymy, ponieważ zostaliśmy nominowani przez Z S C K R w Lututowie oraz O S P w Droblinie i podjęliśmy wyzwanie i ćwiczymy i zbieramy fundusze dla Martynki i Patryka rodzeństwa z Siedlec, których, którzy chorują na miopatię. Jest to ciężka, podstępna choroba, która powoduje utrudnienia w mówieniu, oddychaniu, piciu, w normalnym, codziennym funkcjonowaniu. Dzieci potrzebują specjalistycznego sprzętu, między innymi respiratorów, które służą im na co dzień do normalnego funkcjonowania. Dlatego postanowiliśmy pomóc i zbieramy fundusze na ten cel.
Uwaga, przystępujemy do ćwiczeń. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć. Po ćwiczeniach.
Do kontynuowania naszej akcji nominuję zaprzyjaźnioną miejscową szkołę Zespół Placówek Oświatowych imieniem żołnierzy majora Zenona i panią dyrektor Jadwigę Zabłocką-Juszczuk. Na koniec chciałem podziękować wszystkim ćwiczącym i zwrócić się do rodzeństwa Martynki i Patryka. Życzymy wam jeszcze raz zdrowia, wytrwałości i dużo sił. Nam dzisiaj pogoda nie przeszkodziła, deszcz nie straszny. Życzymy, żeby wam też nic nie, po, nie przeszkodziło w powrocie do zdrowia. Trzymamy za was kciuki.